Co tam Jedi? Paulo z tej strony. Dzisiaj pokażę wam, jak wbić trofeum nie tak prędko. Pokonaj dwudziestu pięciu przeciwników, będąc pod wpływem ulepszonego spowolnienia. Dobra, znajdujemy się na planecie Zeffo. Jak widzicie, porzucona wioska. I zaraz tutaj jest ośrodek turbin, gdzie jest punkt medytacji. Ok, żeby zdobyć to trofeum, musimy sobie wykupić umiejętność. Oczywiście z drzewka umiejętności. Ulepszone spowolnienie, jak widzicie. Przytrzymaj R jeden. Dobra, żeby wbić to trofeum, musimy podejść pod przeciwnika i wcisnąć R jeden do momentu, aż w pełni się naładuje. Już wam to pokazuję. Tu mamy przeciwników. Patrzcie, podchodzimy, naciskamy R jeden, trzymamy. I naciskamy szybko kwadrat. Kolejny. R jeden, kwadrat. I mamy to. Nie tak prędko trofeum. Zabijecie dwóch, trzech przeciwników w tym miejscu. Wróćcie z powrotem do punktu medytacji. Odpocznijcie i róbcie dotąd, dotąd powtarzajcie, aż wpadnie wam trofeum. Dzięki za oglądanie. Na razie, cześć!